Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, bejott z tej strony. Wiem, że dzisiejszy odcinek dosyć późno, ale powiem wam zupełnie szczerze, że córeczka mi się pochorowała, więc w domu troszeczkę takimi tematami się zajmowałem, żeby pomóc żonie, żeby pomóc też właśnie córeczce. I dopiero teraz dla was mogę zmontować taki szybki odcinek, ale szybki, ale bardzo ważny, ponieważ udało się wbić 15-0 w Championsach, także pierwszy raz w tej edycji gry 15-0 wbiłem. Wcześniej atakowali mnie, wiadomo, jacyś cheaterzy i tak dalej. Były problemy, teraz wreszcie się udało 15 meczów z rzędu wygrać, więc zobaczycie takie najciekawsze, najsmaczniejsze kąski, bardzo ładne akcje, niektóre moje z tych spotkań. Łapka do góry oczywiście mile widziana. I na koniec oczywiście nagrody za 15-0. Czy było warto wbić to, czy nie było? Lecimy. Oj, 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 ależ przepiękna kombinacja teraz zawodów, naprawdę. Chyba jedna z moich lepszych akcji takich typowych na start spotkania. Dobra. No gość spalił, nie? Tym zagraniem. Co za gościu. Brawo. I czwóreczka, Butragueño. Dobra. To zmieniłem, no bo miałem tu ustawione podania na częściowe, na podania po ziemi częściowe, no to ja się dziwiłem, czemu jest hardcore na grze, no. Dobra. Teraz akurat podałem głupio. Dobra. Brawo. Odblokowaliśmy się teraz. Jest jakiś taki game changer, żeby być lepszym? No to jest składowa kilku rzeczy, no ale na pewno świadomość rozgrywki. Bez świadomości tego, co się dzieje na boisku, tego, że rywal maksymalnie atakuje cię jednym zawodnikiem plus jednym presującym i żeby to widzieć, żeby to być w stanie ocenić, to jest podstawa, nie? To jest podstawa, to jest punkt wyjścia. 11-0, ładnie to już wygląda. Nie, był ikoną przecież w poprzedniej edycji. Ej, dobra, to jest MBP. Gol. Ulala. Dobre, dobry z tym fake shotem. Bardzo dobre. Serio? Bez spalonego tutaj? O właśnie. Let's go, Butra. Teraz brawo. Gol. O, ale teraz to zmieściła.
Siedzi, siedzi. GG, GG, well played. I czas na meczyk o 15-0. Meczyk o 15-0. Dobra. Zanetti, Guti, Debinia na ataku? Swanson z SBC. To jest taki sweaty składzik, to znaczy w teorii nie ma się czego obawiać, w praktyce Adeyemi może popędzić, Swanson może popędzić, każdy to może popędzić i pograć. No zobaczymy. Ale odwaliłem. Jestem zgniłą mędą. Let's go! Tak jest! Chyba offside w ogóle był. No właśnie. GG. Mój ulubiony sposób wybicia, jak chcecie się pozbyć piłki. Manualne podanie do przodu. Zanim to bramkarz złapie, to ja skończę spotkanie. Raz, dwa, trzy. GG. 15-0. Pierwsze w tej edycji. Mamy to. Mamy to. Dobra, także tutaj 15 już można oficjalnie odhaczyć. 3 razy ranga druga i raz 15-0. Jak na 4 konta zagrane, myślę, że całkiem solidnie. Vamo! Vamo! No dobra, to lecimy z nagrodami w takim razie. Lecimy z nagrodami. Do 15-0. Za rangę pierwszą. Mamy to.
Szukasz sprawdzonej strony, gdzie możesz kupić lub sprzedać coinsy do FC25? Wejdź na fcoins.gg i skorzystaj z kodu promocyjnego BEJOT, żeby dostać dodatkowe 10% do swoich monet. Dodatkowo za każde zakupione 50 tysięcy monet otrzymasz jeden los w każdym aktywnym giveawayu. Link w opisie tego filmu.
Pierwsza taka ikonka własna, taka zarobiona, bo oczywiście nagrodę za 15-0 już otwierałem, ale teraz te takie wywalczone własną krwią i potem, to jest coś pięknego. Nie, ja nie robię żadnych nagród za 5 minut, nagród za godzinę i tak dalej. U mnie jest Championsy i potem są nagrody, ja nie będę kombinował, nie? Dziękuję za bitsiki Dudi, dziękuję bardzo. Dobra, 10 razy 84 plus zaczynamy. Tu będzie jakiś bramkarz, tu Ederson jest chyba, nie? Jeśli się nie mylę, to musi być Ederson. No przecież nie Alisson, ja go poznaję. A może i Alisson? Nie, Ederson, dobra. Czy Ederson na walkoucie, ale może oprócz tego ktoś. Martinez, Arnold, Walsh. Dobra, nikt taki kasiasty, nikt kasiasty. Lecimy dalej. 10 razy 85 plus, od razu. I kogo my tu mamy? Kolejnego bramkarza chyba. Nie, SPD, Anglia. Declan Rice, tak? To musi być Declan Rice, tylko pytanie, czy oprócz niego ktoś? Sabina Karchui.
Nabina Karszywi, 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 Trossard, Rort, Nico Williams. No nie, no nie, no nie, no nie. Foderek, typowy foderek. Także to na listę transferową od razu leci to, co ma lecieć. Co my teraz ciśniemy? Trzy razy paczka z trzema ifami, nie? Może jakiś walkout tutaj też pójdzie. Ej, jest walkout, napastniczka. Jamajka. Proszę bardzo, na walkoucie. No Niko 50K, tak. Niko 50K. Jest pani Show 87. Not bad, not bad. Jeśli o to chodzi. Pewnie z 20 koła warta. Na listę transferową, cyk. Niko 50 koła. No to coś tam się już zarobi. Może jeszcze jakieś dalsze walkouty. Nie, no jak nie ma walkoutu z paczki z trzema ifami. Denzel Dumfries akurat solidny zawodnik. W sensie grywałem jego złotą kartą w ogóle na początku gry i spoko się grało. Lecimy. No nie, no. Trzecia paczka i bryndza. Pyk, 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 Trossard na listę transferową. Uwaga, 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 uwaga. Co my mamy? Aha, tutaj jeszcze 2 razy 89 plus. Jedziemy, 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 jedziemy. 2 razy 89 plus. Aha, to jest De Bruyne, to my znamy tego gościa. My znamy tego gościa. De Bruyne i kto jeszcze? I Donnarumma. 8, 9 i 90. 89 i 90. Dobra, no dwa fajne overale, no. Tyle można podziękować. Ej, tutaj nie mam ten paczki Hero za tą rangę? Za pierwszą rangę? Tylko jest tylko ikona? To nie ma Hero, ta? Aha, to jest tylko ikona. Okej, Hemp 86. Aha, to mnie tak tutaj zrobili teraz w bambuku, że to jest tylko. No dobra. Zobaczmy, paczka podstawy ikony. Może być dowolna ikona. Paka z ikoną. Do 15 do 0. Czy będzie ten pan? Czy będzie ten pan? Uwaga. Leci. Ej, nie widzieliście, nie? Już było widać, co to jest. Bo ja zapomniałem, że powinienem od razu zasłonić. Anglia? Już było widać, że Anglia? Nie mówcie, że Bale. Trzyma 84. Skoczność, ok, 77. Główki 80. Nie gadajcie, że to jest Gareth Bale. Nie gadajcie, że to jest Gareth Bale. Aj, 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 Aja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 j. Aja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 j. Nie no, Stoiczkow, zajebiście, nie? Christo Stoiczkow zajebiście, no to jest karta ponad bańkę warta, ale gdzieś tam na tego Bale'a się napaliłem, nie? Na tego Garetha Bale'a się napaliłem. Nie no, dobry traf, dobry traf. Dobry traf. Christo Stoiczkow, potężna lewa noga, nie? To jest gość, który ma playstyle plus do driblingu, bardzo dobry. 92 wykończenia, no i bombę z lewej nogi, nie? Także spoko. No dobra. Nagród to tyle.
Dzięki za ten odcinek i do zobaczenia w kolejnym materiale, bo trzeba będzie wbijać Rivalsy, także na pewno w elitarnej się zobaczymy, jeśli chodzi o to, co się będzie działo w kolejnych odcinkach u mnie na kanale. Do zobaczenia.